Cnoty teologalne. Cnoty ludzkie są zakorzenione w cnotach teologalnych, które przysposabiają władzę człowieka do uczestnictwa w naturze Bożej. Cnoty teologalne bowiem odnoszą się bezpośrednio do Boga. Uzdalniają one chrześcijan do życia w obcowaniu z Trójcą Świętą. Ich początkiem, motywem i przedmiotem jest Bóg Trójjedyny. Cnoty teologalne wzmacniają, pobudzają i wyróżniają swoiste działanie moralne chrześcijanina. Kształtują one i ożywiają wszystkie cnoty moralne. Są wszczepione przez Boga w dusze wiernych, by uzdolnić ich do działania jako dzieci Boże i do zasługiwania na życie wieczne. Stanowią one rękojmię obecności i działania Ducha Świętego we władzach człowieka. Są trzy cnoty teologalne: wiara, nadzieja i miłość. Wiara. Wiara jest cnotą teologalną, dzięki której wierzymy w Boga i w to wszystko, co On nam powiedział i objawił, a co Kościół podaje nam do wierzenia, ponieważ Bóg jest samą prawdą. Przez wiarę człowiek w sposób wolny całkowicie powierza się Bogu, dlatego wierzący stara się poznać i czynić wolę Bożą. Sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Żywa wiara działa przez miłość. Dar wiary trwa w tym, kto nie zgrzeszył przeciw niej. Jednak bez uczynków wiara jest martwa. Wiara pozbawiona nadziei i miłości nie jednoczy wiernego w sposób pełny z Chrystusem i nie czyni go żywym członkiem jego ciała. Uczeń Chrystusa powinien nie tylko zachowywać wiarę i żyć nią, ale także wyznawać ją, odważnie świadczyć o niej i szerzyć ją. Wszyscy powinni być gotowi wyznawać Chrystusa wobec ludzi i iść za Nim drogą krzyża wśród prześladowań, których nigdy nie brakuje Kościołowi. Służba i świadectwo wiary są nieodzowne do zbawienia. Do każdego więc, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Nadzieja. Nadzieja jest cnotą teologalną, dzięki której pragniemy jako naszego szczęścia Królestwa Niebieskiego i życia wiecznego, pokładając ufność w obietnicach Chrystusa i opierając się nie na naszych siłach, ale na pomocy łaski Ducha Świętego. Trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy, bo godny jest zaufania ten, który dał obietnicę.
On wylał na nas obficie Ducha Świętego przez Jezusa Chrystusa Zbawiciela naszego, abyśmy usprawiedliwieni Jego łaską stali się w nadziei dziedzicami życia wiecznego. Cnota nadziei odpowiada pragnieniu szczęścia, złożonemu przez Boga w sercu każdego człowieka. Podejmuje ona te oczekiwania, które inspirują działania ludzi, oczyszcza je, by ukierunkować je na Królestwo Niebieskie, chroni przed zwątpieniem, podtrzymuje w każdym opuszczeniu, poszerza serce w oczekiwaniu szczęścia wiecznego. Żywa nadzieja chroni przed egoizmem i prowadzi do szczęścia miłości. Nadzieja chrześcijańska podejmuje i wypełnia nadzieję narodu wybranego, mającą swoje źródło i wzór w nadziei Abrahama, który w Izaaku został napełniony obietnicami Boga i oczyszczony przez próbę wiary. On to wbrew nadziei uwierzył nadziei, że stanie się ojcem wielu narodów. Nadzieja chrześcijańska rozwija się od początku przepowiadania Jezusa w ogłoszeniu błogosławieństw. Błogosławieństwa wznoszą naszą nadzieję do nieba, jako do nowej ziemi obiecanej, wytyczają jej drogę przez próby, które czekają uczniów Jezusa. Bóg jednak przez zasługi Jezusa Chrystusa i Jego męki zachowuje nas w nadziei, która zawieść nie może. Nadzieja jest pewną i trwałą kotwicą duszy, która przenika poza zasłonę, gdzie Jezus, poprzednik, wszedł za nas. Jest ona także zbroją, która chroni nas w walce zbawienia. Odziani w pancerz wiary i miłości oraz hełm nadziei zbawienia. Zapewnia nam radość nawet w czasie próby. Weselcie się nadzieją, w ucisku bądźcie cierpliwi. Wyraża się w modlitwie i karmi się nią, szczególnie w modlitwie Ojcze Nasz, streszczającej to wszystko, czego nadzieja pozwala nam pragnąć. Możemy więc mieć nadzieję na chwałę nieba, obiecaną przez Boga tym, którzy Go miłują i czynią Jego wolę. We wszelkich okolicznościach każdy powinien mieć nadzieję, że z łaską Bożą wytrwa do końca i otrzyma radość nieba jako nagrodę wieczną Boga za dobre uczynki spełnione z pomocą łaski Chrystusa. W nadziei Kościół modli się, by wszyscy ludzie zostali zbawieni. Pragnie on być zjednoczony w chwale nieba z Chrystusem, swoim oblubieńcem. Ufaj więc, duszo moja, ufaj, bo nie znasz dnia ani godziny. Czuwaj pilnie, wszystko szybko przemija. Choć twoja tęsknota wątpliwym czyni to, co jest pewne, i czas krótki długim.
Pomnij, że im więcej walk tu przetrwasz, tym lepiej dowiedziesz, jak miłujesz Twego Boga. Tym hojniej też potem z umiłowanym będziesz cieszyła się rozkoszą i szczęściem, którym nie będzie końca. Dalej poznajemy cnoty, a właściwie taki bardzo delikatny szkic dotyczący tych cnót. Ja całym sercem zachęcam do przeczytania encyklik o cnotach, o wierze, nadziei i miłości. Zaczął pisanie tych encyklik Benedykt szesnasty. Jego pierwszy dokument to było Deus Caritas Est, więc o miłości. O miłości będziemy czytać w kolejnym spotkaniu z katechizmem. Potem napisał encyklikę o nadziei Spe Salvi, a potem pracował nad encykliką o wierze i nie zdążył jej dokończyć. I to jest taka piękna historia, mówi się o encyklice pisanej na cztery ręce, dlatego że ten dokument dokończył już papież Franciszek i Lumen Fidei jest dokumentem, który powstał na bazie tego, co już napisał Benedykt szesnasty. Papież Franciszek to potem trochę przerobił, przepracował i opublikował ten dokument no, już jako papież Franciszek, więc ten dokument znamy pod jego nazwiskiem, pod jego imieniem. Ale tak naprawdę można by powiedzieć, że jest to dokument dwóch papieży, dwóch pasterzy Kościoła. I są takie momenty, gdzie można, czytając ten dokument, no, stwierdzić, co jest benedyktowe, a co jest franciszkowe. I to jest absolutnie niezwykłe. Jak my w Kościele mamy ciągłość nauczania i nawet jeśli ktoś ma inny styl, inny rodzaj wykształcenia, inny sposób formułowania myśli, to prawda Ewangelii, prawda o Jezusie Chrystusie i prawda o zbawieniu i tak nam wybrzmi, bo ona jest jedna i jedyna i możemy ją opowiadać w różny sposób, ale i tak pokazujemy właśnie ją. Dlatego zachęcam do czytania tych dokumentów, bo one nam też pogłębią tę wiedzę o cnotach. Tam jest mnóstwo praktycznych wskazówek, jak możemy te cnoty realizować w codziennym życiu, bo tu twórcy katechizmu są oszczędni w słowach i tak wyciągają nam esencję, co jest oczywiście zupełnie zrozumiałe i to nie jest żaden zarzut do twórców katechizmu. No a dzisiaj może się zastanówmy nad tym, jak to jest z tą naszą wiarą i czy za naszą wiarą idą konkretne uczynki i czy ona się w tych uczynkach realizuje, czy jesteśmy żywym członkiem ciała Chrystusa, czy może nie, bo jeśli nie idą za naszą wiarą uczynki, to może jesteśmy martwi w środku i może wyznajemy coś tylko ustami, ale sercem daleko jesteśmy od Pana. I jak to jest z naszą nadzieją? Czy widzimy to i w jakich miejscach to widzimy, że nadzieja poszerza nasze serce? Żywa nadzieja też chroni przed egoizmem i prowadzi do szczęścia miłości. Może jest tak, że warto się skupić na cnotach, a nie na grzechu.
I w walce z grzechem nie myśleć o grzechu, tylko myśleć o cnotach. Myśleć o wierze, myśleć o nadziei, potem myśleć też o miłości, ale przestać skupiać się na tym złu, które robimy, na słabościach, które mamy, na wadach, które się do nas jakoś przypałętały, a zacząć praktykować cnoty, prosić o nie, żyć nimi, współpracować z łaską, bo mamy być odziani w pancerz wiary, w hełm nadziei. I to jest coś, co nam pomaga przetrwać próby, co nam pomaga zwalczać pokusy, co nam pomaga wytrwać do końca. A dawcą tych cnót jest Bóg. A skoro Bóg jest dawcą tych cnót, to możemy mieć absolutną pewność, że w każdej chwili, w każdych okolicznościach, w każdym momencie nieustannie chce nam je dawać. I pytanie do nas dzisiaj, czy będziemy po nie sięgać?